No dobra.
Master, zamknij tą szafę!
O kurwa. Ale jestem w dupie chyba. Słyszałam też
Idzie na dół. Nie, proszę! Proszę!
Klipy. Proszę przestać, proszę przestać. Dobra, mamy zdjęcie Ghosta. Robimy jakby szybki wyjazd, bo ja już mam panic mode. W życiu żebym się tak nie zdygała w tej grze, jak przy drącym. Drącym się popelku.
Dobra, start. Hej!
Tu na razie jest siedlisko, hej, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretoisko, będzie stał mój gar.
Co?
Uuu!
Co to
Jak ta papuga! O nie!
Ui!
Zostaw.
No głupi.
I w drugą. Uuu! A! A! U!
Co ty robisz? Boże.
A! U! A! A!
Gdybym nie wiedziała, że to ty krzyczysz, to myślałabym, że to ja.
Nie, a nie brzmiałem jak Yui? Umrzemy, Magda.
Oj, shut up!
Jestem
Jak umrę przez ciebie, to cię zabiję.
Jestem typową blondyną z horrorów. Umrzemy! Umrzemy! Puszczę wodę, bo czemu nie? Umrzemy! Selfie! Umrzemy!
No głupi klapa.
Tu.
Mario teraz nóżką.
Aha, ja zostałem zabity, a on wypuszczony zostanie.
<laughs> Widziałam cię.
Ja nas nie widziałeś tego?
No, w sensie upuściła go i podniosła teraz.
No i zamknęła mi klapę przed ryjem.
A, aha, to nie widziałem.
Buzi!
Dobrze ci tak.
Co jeszcze śpiewaliśmy?
Małgośka mówią mi, On nie wart jednej łzy.
Chyba ci.
On nie jest wart jednej łzy, a głupia ty. Małgośka wróżą w kart. On nie jest suba wart.
W dupie to mam jakby.
Run for your life. No ty piaro, no chyba nie, że tak powiem. Haha.
Widziałam jak...
Nie.
Żółtą?
Nie.
Janas?
Podnieście moją apteczkę ze strzykawką, żeby ona nie...
Gdzie on ma oczy? Ej, oślepiłam go, weszło mi oślepienie zabójcy, ale jej nie zrzucił.
Janas?
Janas, czemu ty wisisz? Janas?
O?
Widziałam to z daleka. Janas, dlaczego ty latasz?
Nie wiem.
Ej, gonię Janasa!
Nie narysuj, nawet nie próbuj rysować gęsi ze skrzydłami.
Gęsi mają skrzydła misia.
Ale takimi innymi.
Ja.
Nie rysuj gęsi ze skrzydłami, Pompeel.
Co się dzieje w ogóle?
Ja co?
Co? Co? Co? Co ona ci zrobiła?
Czy wy to widzieliście?
Tak. No tak, Żenadzik, dokładnie.
A, tak, to ona. To kojarzę, kojarzę.
Żenadzik, Bimbol i taki Jonas Brothers.
Jezu.
Dobra, ustawiam Pompelowi
Bim bam bo.
Gimbal.
To jest chór fletów.
Niech nam tutaj kuchenne rewolucje.
Chór fletów!
I to jest dwóch solistów, a reszta fleciarów jest
10 za fabułę.
Ale to nie są solista.
z boku, tylko ich nie widać. Ich.
Soliści grają razem.
Poczekaj. Bez kitu, oni są solistami, grają razem? To nie są solo.
Tak, bo oni grają na zmianę, ale tutaj tego nie widać, bo dynamikę ciężko ująć.
Tak pięknie grają, że temu tak pięknie grają, że temu w środku pękła czaszka, nie? Słuchajcie, więc...
On jest tym takim <laughs> dyrygentem.
On im Awadę rzuca na mordę przecież.
Naprawdę tak mało ci brakowało?
Tak.
Idzie do was, idzie do was, idzie do was, idzie do was.
No ale dobra, no.
Dobra.
Tepa się w sensie.
Dobra.
O, bejtowała!
Widziałam, jak dostał.
Misia musi mieć na drugą stronę jakiegoś gena zrobić, wiesz? Daleko nie pojedzie z połamanymi nogami.
Co?
Co? Nie no, wszystko z nią w porządku.
It was at this moment that Sheila knew. She fucked up.
O kurde!
Proszę pani! Proszę żyć! Proszę pani! Wszystko w porządku? Halo?
Da się kucać? Nie da się. Czy pani pieniądze pani wypadły? 10 dolców tylko.
Ja się boję, panie.
No co ty, nie ma czego się bać.
No, fantomy.
Żartujesz?
It was at this moment that Sheila knew. She fucked up.
Kurwa! Nie, nie trafiłem!
Pa, pa.
Ale przynajmniej możemy zrobić kopułę.
Wiesz, tam też mogliśmy.
Czy wy widzieliście, jak to wyglądało? Jak Magda wyskoczyła z tej wody jak delfin i jebła głową o tego kobla i dostała obrażenia.
Zaraz ja zostanę. Co?
Jak wyskoczyła w ogóle! Nie, nie mogę.
Dlaczego ty się cały dzień ze mnie śmiejesz?
O, i Kada też to zauważyła.
A spadajcie na drzewo. No. Dobra, Kamila, chodź.
Tell me where you've been lately, tell me where you've been, bla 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 bla.
Chodź, Kamila.
Ale dziękuję bardzo.
Pamiętajcie, że bardzo...
Jezu!
Creeper w domu!
Ty chory!
Misia, czy ty masz...
Czy ona pomyliła...
Czy ty masz rozum?
Co ona zrobiła?
I ziemniaka też masz. Cześć Dominik,
<laughs>
To za
cześć.
Normalnie.
szmora!
Czy ona wypuściła rozdymkę?
A czy...
Tak, a co? Cicho, nie warćcie! To jest...
Ciekawe czemu warczą.
Zostawcie starego. Już. Już. Stary jest spoko.
Mhm.
Zniszczył matce życie, ale jakby...
Kupił mleko.
No typowy stary.
Ale kupił mleko. <laughs> No typowy stary. Wyszedł po mleko, <laughs> dom przepieprzył w szachy.
Magda, to widzisz, że tobie...
Co?
Miśka zginęła. <laughs>
Misia.
Wszedł w ostatniej sekundzie i ją zabił. Ja od razu się ruszyłem, bo widziałem.
Shake that... O kurde! <laughs>
<laughs> Co się dzieje?
Pamiętasz ten ładny dom, co nam zbudowałam na serwerze? I te wszystkie zwierzątka, co tak sprowadzałeś w pocie czoła? I to pole, co tak ładnie zrobiłeś? I to wszystko, co kopaliśmy i było takie śliczne i te wszystkie rzeczy, które zebraliśmy wspólnie? Pamiętasz nasz serwer Minecrafta? Ten, na którym się tak wspaniale bawiliśmy przez długi czas? Kurwa, nie istnieje!
To wszystko była fikcja.
Przepraszam!
Może następnym razem coś inny serwer zakłada.
A gdzie cytrynka? Jak mnie oszukał!